Gazety nazywały mnie krwawym mordercą. Wycie wiatru zgrało się z coraz głośniejszym dźwiękiem policyjnych syren. Byłem ścigany przez mafię i poszukiwany za morderstwo. Też miałem ochotę wyć. Telefon w holu zaczął dzwonić. Spodziewałem się szukającego działki ćpuna, ale okazało się, że to coś o wiele bardziej złowieszczego.
Czy to pan Payne?
A kto pyta?
Nazywam się Alfred Woden. Proszę się pośpieszyć. Policja jest już w drodze.
To akurat wiem.
Wiedzą, że tam jesteś.
Jak? I co ci do tego?
Jeszcze się odezwę.
Przybyła kawaleria. Wyjące wściekle syreny brzmiały jak fałszujący chór potępieńców. Miałem kilka minut, dopóki antyterroryści zajmowali się swoimi sprawami. Wiedziałem, że gdy już ruszą do akcji, powinienem być daleko.
Payne, mówi komisarz Jim Bravura z policji. Rzuć broń i wyjdź z podniesionymi rękoma.
Wszystko stało się jasne. Bomby i pojawiający się osobiście szef rosyjskiej mafii, Gognitti, zachowywał się jak zwykle. Dużo gadania, ale nic sensownego.
Po naszej akcji Ruskowi zostało tylko kilku ludzi, ale ich da się kupić. Nie ma szans, żeby próbował się odegrać.
Okazało się, że Rosjanin potrafi zaskoczyć wszystkich. Jedno było pewne, jeśli przyciśniesz kogoś zbyt mocno, to prędzej czy później będzie się chciał odwdzięczyć. Bomby zniszczyły wszystkie schody prowadzące do biura Lupino.
W Bronxie narasta kryzys związany z wojną gangów o przejęcie kontroli nad handlem Walkirią. Najwyraźniej Max Payne, poszukiwany w związku z zabójstwem pracownika Agencji do spraw walki z narkotykami, wypowiedział wojnę swoim niedawnym kolegom. Wśród jego ofiar znaleźli się groźni członkowie mafii Joy i Virgilio Finito, a także Rico Muerte, podejrzany o kilka zabójstw w rejonie Chicago. Nowojorską policję postawiono w stan gotowości. Max Payne jest też poszukiwany listem gończym. Komisarz Jim Bravura obiecał podjęcie niezbędnych działań, które doprowadzą do ujęcia przestępcy. Nie ujawniono nam jednak, na czym będą polegać te działania. Dla wiadomości New York CNN mówi Akira Silver.
Wini Gognitti? Właśnie ciebie szukałem.
Payne! Cholerny gliniarz, od początku czułem, że coś jest z tobą nie tak. Za kogo ty się uważasz, cholerny glino? Nie możesz tak po prostu tu wchodzić i machać tym żelastwem. Kim ty w ogóle jesteś? Aaaa! O Boże! Boże, postrzeliłeś mnie! A! Już nie żyjesz, Payne! Na co czekacie, przygłupy? Załatwcie go! No już! Z przyjemnością, szefie.
Gognitti zwiał. Strach doda ci skrzydeł.
Adresatem był Don Punchinello, ale Vinny nie odważył się dokończyć listu.
Jackowi całkiem odbiło. W nocy zastrzelił Dino tylko dlatego, że chciał zobaczyć, jak wygląda jego mózg na ścianie. Po prostu zwariował. Za szybko tracimy ludzi i klientów.
Gognitti śmiertelnie bał się swojego szefa. Jack Lupino zupełnie oszalał. Była już druga moja przejażdżka pociągiem tej nocy i wcale nie zapowiadała się lepiej od pierwszej. Podmuchy mroźnego wiatru kłuły w twarz jak papier ścierny i żyletki, a lód pod moimi dłońmi i stopami był twardy i śliski, a gdzieś w oddali słyszałem wycie syren. To miasto mnie poszukiwało. W przyspieszonym tempie mijałem Nowy Jork. Skryte w mroku dachy oraz martwe lasy anten i kominów stanowiły tylko rozmazane tło.
Max Payne nie ma dokąd uciec. Jesteśmy bliscy schwytania. Wtedy wydam oświadczenie. Teraz mam ważniejsze sprawy.
Jim Bravura, zastępca szefa policji, odmówił szerszego komentarza.
Nie licząc podejrzanych zwyczajów żywieniowych, Brawura wydawał się porządnym gościem. Los postawił nas jednak po różnych stronach barykady. Ale zawalił próbę schwytania mnie. Gliniarzy zgubiłem kilka dachów temu. Przynajmniej na jakiś czas. Gognitti opadł z sił w ślepym zaułku, wśród parujących studzienek. Wyglądało to tak, jakby tuż pod nami płonęły ognie piekielne. Czas na przesłuchanie. Gdzie jest Lupino?
Odwal się!
Zła odpowiedź, Vinny.
A! Brutalność policji!
W tym jestem dobry.
Nie możesz mnie tak po prostu zabić!
Możesz to sobie wmawiać. Słuchaj, koleś. Nikt nie będzie mnie tak wystawiał. Chcę wiedzieć, gdzie się schował twój szef. To by nie był chwalebny czyn. Nie prosiłem się o to gówno. Kłopoty same mnie znalazły. Prawi i sprawiedliwi byli w tym mieście na wagę złota. Nie miałem złudzeń. Nie byłem jednym z nich. Żaden ze mnie bohater. Ja, mój pistolet i ten łajdak. Mogłem zrobić tylko jedno.
Powiem wszystko. Powiem, tylko nie rób mi krzywdy. Lupino jest w Ragnarock, w tym klubie. Zamknij mnie, aresztuj, wsadź do paki, tylko mnie nie zabijaj!
Twoje prawa przeczytam ci na twoim pogrzebie.